Jedziemy przedwojenną windą Wertheim w kamienicy przy ulicy Zielonej dwadzieścia pięć A. Robię taki retake. Mam, mam film z tym Wertheimem, ale tam za dużo komentowałem, ale było gorszej jakości, a to będzie w lepszej. Retake robię. To będzie retake. Czyli ponowne nagranie. Jest to jednobiegowe oczywiście. I na zero. Tak wygląda oświetlenie. Fajny ten Wertheim. Oryginalny panel do dyspozycji ma, a przyciski wezwań są od zręba. Dobra, jeszcze... Dobra, jeszcze raz się przejedziemy. Fajny ten Wertheim. Idziemy na parter i kończymy odcinek.
A w tym filmie była przedwojenna winda Wertheim, oryginalna. Na Zielonej dwadzieścia pięć A. Dzięki za oglądanie.